Szybko specjalizować, tak? Wpuścić kogoś na ścieżkę i ja takie mam wrażenie, teraz bardzo przerysuję, że to chodzi o to, żeby wykształcić kogoś, kto będzie miał takie właśnie pracuj, zarabiaj i przeżuwaj rzeczywistość, tak? Zapewnimy ci rozrywkę medialną, jakąkolwiek inną, byle byś nie zaczął coś tam myśleć, prawda? Jakoś tam, prawda? Że być może można inaczej. Żebyś nie zaczął zadawać jakichś pytań, które być może są, nie wiem, trudne, na które nie warto odpowiadać. Może coś takiego, bo zaczyna się pojawiać, zwróćcie uwagę, taka jakaś dziwaczna opresja na nas. My się boimy o niektórych kwestiach mówić. Ja nie chcę tu, bo to może nie godzi się, ja też chcę być poprawny politycznie, ale czasami jak się ogląda na przykład filmy z lat 70. czy 80., czy amerykańskie jakieś, czy nawet nasze, pewne słowa padają na pewne zachowania. Nienaturalne, że tak określę.